Witam serdecznie, ze mną Paweł Filar, zawodnik ekipy Pana Lee. Paweł, cześć, tak w ogóle, zgadza się, zwycięstwo 6-4, ale najpierw, może zanim o wyniku, to o tym, że dzisiaj w roli bramkarza wystąpiłeś.
Cześć. Tak, nietypowa rola dla mnie. No ale cóż, trzeba było.
Nie było źle, nie było tak źle.
Nie było tak źle, nie było tak źle. Kiedyś coś tam łapałem, także wolę, jasne.
Ale chyba zdecydowanie w polu, co? Okej.
<laughs>
Paweł, PZL dzisiaj zagrał naprawdę jeden chyba z najlepszych meczy jak do tej pory. Poprzeczkę postawili naprawdę bardzo wysoko.
No było ciężko, no my też nie zagraliśmy teraz najlepiej, udało się wygrać. PZL się rozkręca z meczu na mecz, co widać. I faktycznie fajnie, fajnie chłopaki grają. Myślę, że w przyszłym sezonie, jak wystąpią, będą ciężkim rywalem.
Okej.
Będą ciężki.
To chyba, jeśli dobrze kojarzę przynajmniej, była ostatnia, jeżeli PZL by z wami wygrał, no to jeszcze Onduline by się mógł włączyć, tak? Tak, to już w zasadzie można powiedzieć po frytkach.
No tak, no tak. Cieszymy się ze zwycięstwa i z wygranej ligi.
Dobra, dzięki Pawełku.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki.